Dzień dobry Państwu, nazywam się Wojciech Goduński, witam na moim kanale Kopalnia Sukcesu. Witam Was z Hurghady i chciałem zaprezentować kolejny piękny apartament w obiekcie Aqua Tropical. Przełączę tylko kamerkę. czterdzieści dziewięć metrów. Mieszkanie jest całkowicie wyposażone, z bardzo ładną łazienką. Mikrofala z grillem, okap, co rzadko się zdarza, okap, pochłaniacz, przepraszam. Duży bardzo telewizor. Kanapa rozkładana. I tutaj mamy sypialnię z dużą szafą. Bardzo duży balkon. Także zapraszam do kontaktu w w w kropka home in egypt, WhatsApp plus czterdzieści osiem siedem dziewięć sześć czterysta osiemdziesiąt dwa sto osiemdziesiąt osiem. Cena będzie podana w opisie filmu. Tutaj znajduje się apartament. Idziemy, wchodzimy. Tak wygląda recepcja. Tak wyglądają baseniki. To jest bilard, restauracja. Można korzystać również z obiektu, który jest obok, czyli kupując tutaj apartament, korzystamy z dwóch obiektów. Jest siłownia, jest wszystko tutaj. Ok, idziemy dalej. I tak wyglądają baseny w tym hotelu. Są trzy baseny. Od bardzo płytkiego basenu, średni i tam na końcu jest bardzo głęboki basen, głęboki. Normalnie pływacki. Jest stół do ping-ponga, stół bilardowy, tu jest restauracja i korzystamy również ze wszystkich atrakcji resortu, który jest obok. Tak wygląda restauracyjka, idą se mecze tutaj. Sprzęt jakiś tutaj sportowy. Gry różnego rodzaju też można pograć sobie w różne rzeczy.
I wychodzimy. I tak to wszystko wygląda. No i mając tutaj apartament w tym budynku, korzystamy jeszcze z tego apartamentu, z, z tego apartamentowca, z tego resortu. Pokażę Wam, jak to wygląda w środku. Hello, hello. I tutaj mamy restaurację w basenie. Można jeść w ba-, w, będąc w basenie, bo tam są stołki barowe, jak widać. Pod nami znajduje się siłownia i spa. Nie wiem, czy to spa już jest czynne, ale najprawdopodobniej się będzie otwierać, bo tam widziałem już jakieś reklamy są. Także tak to wygląda. Zachęcam. O, zachęcam tutaj do kontaktu. Jeżeli byście byli zainteresowani, to w w w kropka home in egypt kropka com i wszystkie, cały kontakt będzie podany po filmie. Także zapraszam serdecznie. Tu jest właśnie siłownia, spa. No i tutaj są te baseny. I można korzystać również z tego obiektu, to jest Aqua Infinite, tego samego dewelopera. Nowy zupełnie budynek, ale tutaj też można przyjść sobie na basen. No i plaża. Plaża jest po prostu niekończąca się plaża. A tam już mamy El Gounę, już ją doskonale widać.